Dzień dobry!
Boże, zapomniałem zamknąć okno, fuck.
Mmm.
Nie wiem, jak to zastygnie, ale powinno zastygnąć. O mój Boże, jakie to jest satysfakcjonujące, Kuba.
Mmm.
Kuba, zaczekaj.
I tu satysfakcjonująca muzyka wchodzi.
Czekaj, włóż i wyłóż z powrotem, żeby było od nowa satysfakcjonująco. Wszystko dla widzów.
O mój, oh yeah. Dobra, bierzemy folię. Jaką folię?
Taką, taką przeźroczystą.
To daj.
Jeżeli taką mamy.
Do wora po prostu.
Znaczy w sumie wory takie nie są za bardzo, wiesz, sanitarne.
To umyjemy.
<laughs> Dobra, Kuba, z tego musimy uformować coś. Ale równo. Dobra, Kuba, musisz te, najpierw uformować z tego foremkę, żeby wlać to ciasto. To się rozleci jak nic, mój Boże. Jak my to mamy zrobić?
Nie wiem. Mhm. So good.
Trochę to za małe. Dobra, zrobimy dwie porcje.
Więc teraz?
Albo dużo porcji. Trzeba przelać to do tego. Pamiętaj o satysfakcji.
Co to jest? Teraz satysfakcjonująca muzyka wchodzi. Teraz to zawijamy.
O mój Boże, jak my to zrobimy? Dobra, koniec satysfakcjonującej muzyczki.
<laughs> Teraz obrzydliwa muzyczka.
Dopóki to się nie wylewa, wrzućmy to do lodówki. Tutaj na bok. Dobra, to resztę porcji musimy chyba tak samo zrobić.
Nożyczki.
Weź to po prostu oderwij jak normalny człowiek.
Jak się to odrywa?
Nie!
A jak?
Co? Dlaczego ty tego nie umiesz rozerwać?
<laughs> Nie działa.
Czekaj, łokieć ja przyłożę. Czekaj, dobra, teraz. O, i teraz. Oh yeah! Teraz to będzie tak sanitarne z moim łokciem tam dotykającym.
Okej.
Ja bym to zawinął tak, tak na pół, żeby to było grubsze.
Nie martw. Nie znasz się. Nie znasz się na taktyce.
O nie, burza!
No nie.
Kto boi się burzy, zostawi łapkę w górę.
<laughs> Super, super motywacja.
Zero łapek.
To jest idiotyczne to, co robię.
Czekaj, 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 w moją stronę teraz będzie znowu so good.
Wiesz co, zamienimy się miejscami.
Make a move. Oh, we can go on. Do you understand? It's all in your hands. It's your
Co my robimy?
<laughs> Nie wiem.
Dobra, chyba tyle wystarczy satysfakcji na dzisiaj.
Tak, trzeba resztę wygrzebać. Wiesz co, ta rękawiczka to jest bardzo zły pomysł, bo z niej nic nie spływa.
To użyj drugiej, żeby zeskrobać z pierwszej. Czy mi się wydaje, czy tutaj jest mniej masy niż w tamtym pierwszym?
No jest. Okej, okej.
Dobra, po prostu zdejmij tą rękawiczkę w ten sposób, żeby wywrócić ją na lewą stronę. O, nie wyszło tak, jak myśleliśmy, że wyjdzie. To dobra, to teraz tą rękawiczkę musisz w tamtą.
Nie mogę. Czekaj, czekaj, weź ten. Czekaj, muszę ją bliżej złapać.
Musisz ten w garść chwycić tą rękawiczkę całą.
Tak.
Mój Boże, jakie to jest głupie. Tak jak na technice, Kuba, pamiętaj, na, nie, na E D B, sorry.
No co na E D B?
Na E D B była taka instrukcja, żeby tak zawijać rękawiczkę.
Nie pamiętam takiej instrukcji.
W podręczniku tak było, Kuba, co ty podręcznika do E D B nie czytałeś?
W ogóle go nie miałem, więc to...
<laughs> Jak tego nie miałeś?
W sensie tak go nie miałem, że...
Za darmo był.
Taka mi go zabrał chyba. Albo ktoś inny mi go zabrał.
Dobra, ja idę... Łota! Chyba to jest znak, że musimy zakończyć vloga.
<laughs> Jak, jak tam zakończyć?
Znak od Boga, musimy zakończyć tą herezję.
I patrz, to będzie trickshot.
Oh yeah.
A.
Powiem ci, że bardzo się zgęściła ta masa.
I następnie...
Zawijanko. I czekamy dwadzieścia pięć minut. Znaczy nie, my nie czekamy, bo my w międzyczasie zajmujemy się innymi pożytecznymi rzeczami.
Tak. Po pierwsze musimy... Jezus Maria, strasznie.
Kuba jest rowerem.
Powiem ci, że ostatni raz jak tak lało, to nie wiem kiedy to było. Chyba jak ten, chyba jak e, dzień przed regatami byłem na tym, na obozie. W ogóle wygrałem wtedy regaty tylko dlatego, że wszystkie inne drużyny, czy moja drużyna, moja załoga wygrała regaty. E, między innymi był tam też nasz były aktor głosowy, który może pojawi się w odcinku inauguracyjnym i na pewno pojawi się w specjalu na pięć sezonów weekendowego vloga. Więc wygraliśmy regaty tylko dlatego, że nie zostaliśmy jako jedyni zdyskwalifikowani w ostatniej trójce.
Kuba, mam pomysł, jak zdobyć więcej subskrypcji.
Tak?
Pamiętaj, że ostatni raz jak miałem wzrost subskrypcji, to było wtedy, kiedy przestałem nagrywać?
Tak.
Mam plan. Przestajemy nagrywać.
Nie. Musimy, musimy dobić do dziesięciu vlogów.
<laughs> Subskrypcji? Czekaj, teraz będzie ujęcie na ciebie.
Wiara to jest głupota, nie powinno się wierzyć, powinno się coś wiedzieć.
To jest odpalone nagranie.
W sensie, w sensie ja mówię te, w tym momencie jako wiara, w sensie rzecz, że nie, że wiara w, w religię jaką. Chodzi o to, że wiara, sama wierzenie w coś, nie powinno być wierzenia w coś, powinna być, powinieneś coś wiedzieć, a nie w coś wierzyć, że ja wierzę, że dzisiaj będzie padał deszcz. Powinieneś wiedzieć, że dzisiaj będzie padał deszcz, a nie wierzyć. Mam nadzieję, że to widać.
Także tak, Grappa Ice.
Grappa Ice.
Przed chwilą zrobiliśmy cudowne przebitki, które widzicie teraz na ekranie. E, dobra, to tak, szata graficzna. Jak ocenisz, Kubę, szatę graficzną? Jakie są twoje spostrzeżenia?
Moim zdaniem to jest dokładnie to samo co poprzednia grappa, tylko niebieskie.
Doskonale, Kuba, spostrzeżenie. Według mnie jest to bardzo... Nie, tym razem będę to normalnie oceniał.
Ale, ale z uwagi, że ice jakby przynajmniej się w jakiśkolwiek sposób może łączyć z napojem gazowanym, bo masz ice tea, ice coś tam. Wiesz, że to tak się, że ice, dobra, może to jest jakieś takie, wiesz, zimne. Yy, jeszcze nie wiemy, ale w każdym razie Grappa Green, sama nazwa Grappa Green <laughs> mnie tak zniechęcała do Grappa Green.
Tak. Znaczy nie, bo są te... Bo się zaczyna na G. I tak, i Ice się nazywa dlatego, bo pewnie ma smak tych cukierków takich, a Ice się nazywają, wiesz.
Więc ja daję punktów cztery.
Okej, a teraz czas na moje spostrzeżenia. Moim spostrzeżeniem jest to, że jest to bardzo kiczowate. <laughs> Szata graficzna jest bardzo kiczowata, tro, troszkę...
No identyczna jak poprzednia grappa, więc no...
Tak, troszkę przestarzała, w sensie nie przestarzała, że tamte.
Troszkę.
Troszkę przestarzała na dwa tysiące dziewiętnasty, ale...
Ona wygląda jak te takie przejścia, jak jest jakaś, nie wiem, kabaretowa noc z Polsatem. Są takie przejścia między kabaretami.
Tak.
Pomijając, że kabarety w większości to jest bardzo niska jakość, to przejścia są mniej więcej w takim stylu robione, jak tutaj szata graficzna Grappy Eye.
Ten, trzeba zwrócić uwagę na to. Tak. Trzeba zwrócić uwagę na to, że to jest y, rodzinna polska firma, naprawdę.
Tak. I trzeba zwrócić uwagę na to, że jakby z fajnego klimatu takich niebieskich rzeczy yy, wytrąca nas wielka czerwona informacja mówiąca nam, że jest to nowa jakość grappy. Jaka jest stara jakość grappy, nie wiem, więc nie wiem, czy będę mógł się jakoś do tego odnieść później.
E, I tak. Dobrze, wracając do mojego ratingu, według mnie jest to mocne, powiedziałbym pięć na dziesięć, bo są rzeczy, które po prostu, to wygląda po prostu przestarzale. To mogło kiedyś być wielkim hitem, nie wygląda źle, może trochę źle, ale niektóre rzeczy po prostu wyglądają okropnie, jak na przykład ten Oshi, y, Oshi, ten, jak to się nazywało, Oshi, tak, Oshi herbatowe, o, tak.
Oj, oj. To takie w puszce. O nie! W sensie Oshi herbatowe wyglądało moim zdaniem i tak lepiej niż grappa, dlatego że grappa jest niebieska. To przechodzimy teraz do zapachu.
Zapachu. Czy najpierw opening i nie wiem, co się stanie, chyba powoli.
Tak.
Dobra, może miskę.
Okej.
Okej.
Trzeba zwrócić uwagę, że grappa jest wykonana ze strasznie cienkiego plastiku, że to praktycznie załamuje mi się w rękach. No, grappę można po prostu tak o sobie zgnieść, z praktycznie nie przykłada to żadnego wysiłku. To wygląda jak płyn do czyszczenia pralek.
Tak, tak samo jak Grappa Green.
Grappa Green przynajmniej wygląda jak napój, w jakimś mniejszym czy większym stopniu.
Dobra. Przechodzimy do zapachu. Już z tej odległości czuję, że jest okropny.
No.
Czekaj, ten jak nagram.
Nie, ja jadę.
Tutaj mniej, mniej czuć w ogóle.
Ech.
Ostry chemiczny zapach.
Okej. Kojarzy mi się to trochę z tymi takimi, wiesz, jak są takie, są takie cukierki, takie niebieskie, miętowe.
No ice.
No tak, no właśnie, czymś takim mi się kojarzy.
No tak. No to, no to z założenia to, to jest dobrze wykonany <laughs> zapach w sumie.
Tak. Ale wymieszany, wymieszany z właśnie z jakimiś, nie wiem, płynem do mycia naczyń.
Tylko troszkę za chemiczne. Z proszkiem do prania. Bardziej proszkiem do prania.
Nie, ma taki bardzo taki sztuczny zapach, nie ma tak jak proszek do prania, taki w miarę taki delikatny, tylko ma taki zapach, ja oceniam, może powiem tak, nie jest tak złe jak Oshee, ale Fanty, yy, to oba Oshee, oba Oshee, oba Oshee były tragiczne.
Ale które Oshee? Grejpfrutowe? Oba te złe Oshee.
Tak, oba Oshee, jedno, jedno po prostu pachniało jak antybiotyki, a drugie jak, nie wiem, jak chemia po prostu taka i to taka gryząca, taka ostra chemia. E, więc ja tutaj, bo nie jest to tak przyjemne jak Fanta, albo inaczej, Fanta nie była przyjemna, te przynajmniej te e, różne nasze wietnamskie Fanty nie były przyjemne, ale były bardziej przyjemne niż to mimo wszystko, więc ja stawiam ocenę na poziomie trzy i pół, trzy i pół, może cztery, może też cztery, będzie także cztery.
Wietnamskie. Okej. Ja też myślałem o cztery, gdyż już uzasadniam, dlatego że celowali w zapach cukierków typu Ice. Także to im się udało, może trochę chemicznie to pachnie tak jak na ich standardy w sumie. Dlatego czwórka wydaje mi się bardzo uzasadnionym y, ratingiem tutaj.
I przechodzimy do najciekawszego elementu, czyli smaku.